So today's event is the opportunity to open a fantastic new oncology hospital here in Warsaw. And as Bupa, who's the owner of LUX MED, we're very proud of the facility and the quality of care that this is actually going to represent for Polish people who have to suffer cancer.
To jest nasz trzeci szpital onkologiczny. W tym szpitalu mamy 178 łóżek, 38 łóżek dotyczących chemioterapii dziennej. Przede wszystkim jest to onkologia kliniczna. Mamy OJOM i całą opiekę ambulatoryjną, więc to jest skoordynowany model opieki nad pacjentem. Każdy pacjent ma swoją pielęgniarkę, która przygotowuje mu konkretny plan opieki, pielęgnacji. Lekarze pracują w trybie konsultanckim, więc nie mamy tutaj trybu ordynatorskiego. Współpracują z innymi lekarzami innych dziedzin. Ściągnęliśmy zupełnie funkcję administracyjną z lekarzy, więc oni zajmują się przede wszystkim pacjentami. No i też patrzymy na tą część psychiczną pacjenta, tak, żeby pobyt w szpitalu dla niego, który już jest pobytem bardzo trudnym, no był jak najsprawniejszy, najlepszy dla niego.
Przechodzenie przez tą trudną chorobę to są nie tylko te aspekty czysto medyczne, to są też aspekty psychologiczne, nie tylko pacjenta, ale i jego rodziny. Dlatego tak ważne jest, aby był właściwy i prawidłowy kontakt z personelem medycznym i właściwe warunki do tego, żeby jakoś w przyjaznych okolicznościach, w przyjaznych salach z kompetentnym personelem móc leczyć się w placówce.
Każdy dobry szpital, który oferuje wysoką jakość poprzez dobre i bardzo mądrze zaprojektowane rozwiązania, każda taka jednostka powinna być wzorcem, także LUX MED.
To jest ważne wydarzenie dla mnie, dlatego że ja byłem u narodzin grupy LUX MED. Pamiętam jeszcze mojego wielkiego przyjaciela Wojtka Pawłowskiego, który to zakładał. I to nie jest pierwszy raz, kiedy jestem na podobnych uroczystościach w LuxMedzie i widzę, jak ten LUX MED cały czas idzie do przodu.
Takiej jakości szpitala onkologicznego w Polsce nie ma.